Cześć, tutaj vdr, witam Was w Escape from Tarkov, czyli nowym survival shooterze, który został wydany, no właściwie nie został jeszcze wydany, jest to dopiero wersja alfa i to taka początkowa zupełnie wersja alfa, ale jest to gra, do której dostałem dostęp dzięki uprzejmości producenta tej gry i mogę Wam ją pokazać. Gra, myślę, że będzie znana osobom, które są zainteresowane DayZ generalnie, ponieważ od długiego czasu mówi się o Escape from Tarkov, że będzie to killer DayZ. O tym zrobię osobny materiał, bo jednak te gry zasadniczo się różnią między sobą i nie sądzę, żeby, żeby musiały konkurować. Myślę, że mogą zagospodarować y, podobnych graczy, ale obie są na tyle różne, że, że jednak w obie będzie się grało, ale o tym kiedy indziej. Escape from Tarkov to survival shooter, tak? Czyli gra, w której śmierć karana jest utratą sprzętu, tak jak w DayZ chociażby. Gra cała polega na tym, aby uciec sobie, zaraz wam pokażę. To jest, to jest cała mapa Tarkowa, tak? Będzie dziesięć map generalnie, każda z nich jest powiedzmy instancją, która, w której będzie walczyło ze sobą kilku do kilkunastu graczy, plus, plus żołnierze sterowani przez A I, czyli boty tak zwane. I na każdej tej mapie naszym zadaniem jest ucieczka z tego miejsca, tak? Każdej, na każdej mapie jest kilka stref ewakuacyjnych, do których musimy się dostać i tak naprawdę to my decydujemy, kiedy się będziemy z nich wydostawali. Można to zrobić szybko, można to zrobić powoli, tak naprawdę wszystko zależy od nas. Ważną uwagą jest to, że na mapie jest porozmieszczanych troszkę, troszkę z różnych przedmiotów do lutowania, tak, do podnoszenia i do zbierania. Za te przedmioty po pierwsze możemy ich używać w czasie następnych potyczek, albo możemy je sprzedawać, uzyskując pieniądze na potrzebny nam sprzęt, tak? I teraz tylko od nas zależy tak naprawdę, ile tych przedmiotów wyniesiemy z danej mapy, przy czym trzeba pamiętać o tym, że jeżeli zginiemy, to wszystkie przedmioty tracimy właściwie, tak? Więc wszystko, co zabieramy na so- ze sobą na misję, musimy pamiętać o tym, że możemy to stracić po prostu, tak? Cały, cała gra ma, ma być, powiedzmy, przechodzeniem po kolei wszystkich instancji. Będzie można oczywiście wziąć sobie dowolną instancję, wybrać później, ale jeżeli przejdziemy całym, cały Escape from Tarkov, no to będą tam dla nas pewnie jakieś bonusy przewidziane. Trudno w tym momencie powiedzieć, jeszcze nie jest to do końca wyjaśnione. W każdym razie, jak widzicie, będzie dziesięć map. Mapy są dość zróżnicowane pod względem wielkości i zagospodarowania terenu. Mamy mapę taką jak Woods, to, czyli las po prostu. Mapa dość otwarta, tocząca się, gra, ta gra się toczy w lesie, kilka, kilkanaście budynków dość małych, jak tartak na przykład, czy jakieś budki strażnicze i, i pojedyncze domki.
Mapa, mapa Customs, która jest powiedzmy mieszaną mapą, mamy tam troszkę budynków, mamy również otwarte tereny i mapa Factory, która, która mieści się w zrujnowanej starej hali fabrycznej. Mapa bardzo klaustrofobiczna, z wąskimi przejściami, bardzo ciemna, z małymi pomieszczeniami i, i walką na krótki dystans, więc mapy są na razie zróżnicowane. W najbliższym, w najbliższej aktualizacji mają dojść dwie nowe mapy, yy, mają zostać już upublicznione i będzie można na nich, na nich się zmagać, yy, więc tak to wygląda. Yy, dostępny jest też tryb, yy, tryb dla... Wybierzmy sobie jakąś mapę, tak. Jest też dostępny tryb offline, gdzie możemy pograć albo zupełnie sami pochodzić i pozwiedzać sobie dany teren, tak, aby znaleźć wyjście, aby znaleźć miejsca, gdzie możemy znaleźć przedmioty, albo włączyć grę z botami, tak. Taka możliwość pozwala nam, pozwala nam sprawdzić się ze sztuczną inteligencją, tylko nie tracimy nic, to zabierzemy ze sobą, nawet jeżeli boty nas zabiją, to nie tracimy żadnego ekwipunku, ale jednocześnie niczego z takiego rajdu nie, nie wyniesiemy, tak? Wszystko, co poniesiemy, zostaje nam zabrane i niczego ani nie tracimy, ani nie zyskujemy, więc możemy się spokojnie, bez stresu pobawić. W trybie online, jeżeli zostajemy zabici, to cały ekwipunek, który wzięliśmy ze sobą na misję albo który zebraliśmy na miejscu, zostaje nam odebrany, tak? Mamy tutaj swoją, swój magazyn, można powiedzieć, w którym przechowujemy wszystkie, wszystkie fanty, które znaleźliśmy i dostaliśmy na początek gry. Tu mamy swoje wyposażenie, które zabierzemy ewentualnie na najbliższą potyczkę. W czasie gry musimy dbać o swoje, o swoje pożywienie i, i wodę chociażby, bo to też tam się zużywa. Niektóre większe mapy, jeżeli będziemy chcieli, chcieli je przelutować w większej, powiedzmy przelutować większy obszar, tak, to będziemy musieli się wyżywić po drodze i, i napić. Z tego, co mówią twórcy, jeżeli będziemy mieli na przykład dużo sprzętu ze sobą, czyli będzie, będzie to ciężki ekwipunek, to po pierwsze będziemy szybciej się męczyli, a po drugie szybciej będzie nam się zużywała na przykład woda, tak, i energia, więc będziemy musieli o to jeszcze bardziej dbać. Oczywiście zestawy medyczne różnego rodzaju, splinty, bandaże, tego typu rzeczy, plecaki, kamizelki, uprzęże. Naprawdę sprzętu jest dość dużo, dość dużo rodzajów broni. Na początek tutaj dostajemy, dostajemy siedem pistoletów, tak, trzy makarowy i dwa, i cztery pistolety M P czterysta czterdzieści trzy, do tego amunicja, magazynki. To jest taka startowa nasza, startowa nasza konfiguracja, z której możemy korzystać. Możemy oczywiście dokupić sobie te bronie. Zobaczcie, już wam to pokażę. Mam tutaj sprzedawców, którzy, którzy oferują różnego rodzaju bronie, ulepszenia, magazynki, amunicję, wszystko, co tak naprawdę nam jest potrzebne, więc to jest jeden ze sposobów na zdobycie tego sprzętu. Drugim sposobem jest oczywiście walka w terenie i, i zdobywanie, zdobywanie sprzętu na graczach albo na, na botach. Przeważnie gracze są dużo lepiej uzbrojeni, tak? Boty nie, nie, nie noszą za, za, na sobie za dużo sprzętu, no ale oczywiście też trzeba z nimi walczyć i też mogą nam zrobić krzywdę jak najbardziej. Więc jak widzicie, sprzętu jest dość dużo, jakieś, jakieś bałakławy, czyli kominiarki, czapeczki, noże. No jest, jest tego cała masa. Klucze również możemy znaleźć do niektórych pomieszczeń, bo niektóre pomieszczenia na mapie są, na mapie są zamknięte, żeby je otworzyć i wziąć stamtąd lód. Najpierw trzeba znaleźć klucz albo kupić ten klucz właśnie tutaj u sprzedawcy. Wygląda to na-, naprawdę bardzo ciekawe. Gra jest hardkorowa, że tak powiem, bo tak jak powiedziałem, nie ma tutaj, nie ma wybacz. Jeżeli was za-, zastrzelą w czasie misji online, to po prostu tracicie wszystko, co zainwestowaliście, więc adrenalina jest niezła. Oczywiście, tak jak w DayZ chociażby, nie ma zaznaczonych przeciwników w żaden sposób, nie ma minimapy, nie ma żadnych właściwie znaczników. Wszystko, co zobaczymy, musimy, musimy dostrzec wszystko własnymi oczami i nie wiemy, czy kiedy, kiedy kogoś zabiliśmy, czy... No tak naprawdę wszystkie informacje, które zdobywamy w grze, musimy zdobyć sami, tak? Gra nie podaje nam żadnych informacji, przez co, przez co oczywiście jest jeszcze trudniej. Świetnie wygląda warstwa dźwiękowa i wizualna gry. Jest to oczywiście jeszcze alfa, więc nie wszystko jest do końca zrobione tak jak potrzeba. Trzeba na to wziąć poprawkę. Z F P S-ami jest pewien problem w niektórych miejscach, ale podobno w najbliższym update'cie mają to troszkę poprawić. Udźwiękowanie jest naprawdę fantastyczne. Sterowanie postacią jest bardzo dobre. No i zobaczymy, jak to będzie wyglądało dalej. Naprawdę muszę powiedzieć, że gra robi wrażenie i to nie tylko samym, samym wyglądem i, i udźwiękowaniem, tak jak powiedziałem, ale również stylem rozgrywki. Gdybyście wzięli DayZ, wyjęli z niego tylko walkę i pozwolili graczom wybrać dowolną broń, może nie dowolną, ale wybrać broń przed wyjściem do walki i zostawili tylko ten fragment, kiedy się strzelacie w DayZ, tak, i kiedy lutujecie, kiedy wiecie, że ktoś jest bardzo blisko, tak, was, to właśnie to jest Escape from Tarkov. Mniejsze mapy, mniej ludzi, ale bardziej intensywna rozgrywka, mniej, mniej tego lutowania, zwiedzania terenu i przygotowywania się tak naprawdę i szukania. Natomiast wszystko skupione na tym, na tej walce. Dlatego mówię, że to są troszkę różne gry. W obu tych grach są fajne rzeczy, natomiast Escape from Tarkov skupia się głównie na tym, na tym strzelaniu. W przyszłości mamy mieć misje jakieś dodatkowo od sprzedawców chociażby i innego typu eventy, żeby urozmaicić troszkę tą rozgrywkę. Natomiast w tym momencie jest to typowy survival shooter, tak? Czyli kogoś widzimy i do niego nawalamy, próbujemy przeżyć, zebrać jak najwięcej lootu i uciec po prostu ze strefy po to, żeby ten loot zabezpieczyć u siebie w magazynie. Więc tak to wygląda. Gra Myślę, dość fajna. Będzie się pojawiała u mnie na, na Twitchu i na YouTubie na pewno, więc trzymajcie rękę na pulsie. Myślę, że sporo osób jest tą grą zainteresowane i czekało po prostu na materiały z tej gry, więc proszę bardzo, mamy materiał z gry i od czasu do czasu będą się pojawiały materiały. A to było takie pierwsze spojrzenie i pierwsze wyjaśnienie, o co właściwie chodzi z tym Escape from Tarkov i o co tyle szumu i czy warto się tym zainteresować, więc krótka odpowiedź na to pytanie. Tak, warto się zainteresować i dlatego zapraszam Was do mnie na streamy i na YouTube'a. Do następnego spotkania w Tarkowie. Trzymajcie się, cześć!
Мы Тарков от вас вычистим, мрази!